Witajcie, dzień dobry, z tej strony Dawid z kanału Danvield na Filipinach. Dzisiaj mam dla Was taki nietypowy odcinek. Myślę, że mm, biorąc pod uwagę jakieś wakacje, gdzie jest ciepło, tropiki, nierzadko siadamy gdzieś w jakiejś restauracji przy stoliku i zamawiamy sobie piwo, tak żeby się po prostu zrelaksować, ochłodzić. I tak też bardzo często bywa na mm, Filipinach. I tutaj widzicie typowe filipińskie piwo e, San Miguel, e, Pale Pilsen. I zastanawiacie się zapewne, dlaczego na szyjce jest tak zwana mm, chusteczka papierowa. Ktoś może powiedzieć, że są to względy estetyczne, ktoś inny, że można sobie później na przykład wytrzeć usta, lub po prostu, żeby na przykład no, nie wleciały nam muchy, tak? Otóż słuchajcie, historia jest troszeczkę inna. Chodzi o to, że mm, na Filipinach e, te butelki zazwyczaj są butelkami e, zwrotnymi, mają kaucję. W zależności od wielkości jest inna kaucja. I w ubiegłym wieku fabryki e, piwa miały generalnie problem z pozasychanymi butelkami. Bardzo często trafiało się, że gdzieś tam e, w tej butelce były jakieś pozostałości owadów, jakieś śmieci. E, no się po prostu coś przykleiło i maszyny tego nie domywały. Także nieraz było tak, że ktoś brał, wiecie, te, te piwo i zaglądał tam do tej butelki, czy przypadkiem coś tam, no po prostu nie pływa. Także taka historia um, była. Teraz jest znacznie lepiej. E, natomiast jedna rzecz e, pozostaje, która jest tutaj niezmienna. E, to jest oczywiście wilgoć i ostatnio e, widzieliście odcinek o właśnie tym, jak, jak wszystko rdzewieje. I myślę, że tutaj w głównej mierze chodzi o to, że ten kapsel tutaj na tej szyjce bardzo często gdzieś tam potrafi to zardzewieć i nieraz po prostu no, przed wypiciem sobie to przekręcamy, mamy możliwość to wyczyścić i, i w tym momencie po prostu pijemy czyste. I tutaj na tym kapslu faktycznie wiecie, no to jest najtańszy, kurczę, metal, on jest niepokrywany niczym, mamy tutaj tylko tą uszczelkę w środku, tak jak widzicie.
I to potrafi rdzewieć. Bierze się to z tego, że zazwyczaj restauracje kupują na przykład, wiecie, znacznie większą ilość piwa, żeby im tam gdzieś nie zabrakło, czy, czy bary. I Filipińczycy oczywiście ci, którzy gdzieś tam piją większe ilości czy coś, to oni wolą gdzieś tam te piwo kupić taniej w Sari Sari Store, w jakichś pobliskich tam powiedzmy sklepach czy hurtowniach, bo jednak no marża ma znaczenie. Restauracje gdzieś tam czy, czy knajpy sobie zawsze coś wezmą, doliczą i w związku z tym po prostu te piwo czasami no jest składowane poza chłodnią, poza lodówką i po prostu ten klimat, który tutaj jest, on powoduje, że ten kapsel potrafi przyrdzewieć i właśnie później ta rdza gdzieś tam się bierze i, i osadza. Zjawisko to nie występuje, kiedy po prostu piwo trafia od razu do lodówki. Tutaj kiedyś mi się też trafiło, że mm, przy okazji po prostu zamawiania gdzieś e, pizzy w takim, można powiedzieć, w miarę dobrym miejscu zamówiliśmy litrowego Red Horse'a, bo tutaj zazwyczaj się piwo kupuje w jakichś tam litrowych butelkach. I co się okazało? Kurczę, no kapsel się otworzył, ale bez syknięcia, bez niczego. I piwo też potrafiło być takie, jakby to powiedzieć, kwaśne. One po prostu gdzieś stało na słońcu, nie wiem, może nie było dokapslowane tak jak trzeba i właśnie też był nalot na e, kapslu i piwo było totalnie do kitu. No ale nie było problemu, wymienili nam zaraz te piwo, także, e, także tyle. No i to tak jak mówię, to czasami <laughs> to potrafi kosztować, kurczę, ja się nieraz śmieję, bo to nawet są żarty, takie memy w internecie, że kupując piwo gdzieś tam powiedzmy w jakimś tam markecie czy coś zapłacicie tam pięćdziesiąt pesos, gdzie wcale to nie jest tanio, bo pięćdziesiąt pesos to macie gdzieś, kurczę, cztery złote i bardzo często to nie jest nawet litro, półlitrowa butelka, tylko na przykład zero przecinek trzydzieści trzy, więc jeżeli sobie to tam przeliczycie piwo gdzieś tam w Polsce, nie wiem, dwa siedemdziesiąt, trzy dwadzieścia, no to piwo na Filipinach jest znacznie droższe. No i nieraz jest tak, że piwo potrafi gdzieś na przykład kosztować te same dziewięćdziesiąt ze względu właśnie na to. I nieraz jakieś tam żarty powstawały, że jakieś tam lepsze, wiecie, resorty czy, czy restauracje sto dwadzieścia, tam sto pięćdziesiąt nawet. I ktoś potrafił się śmiać, że kurczę, ta e, chusteczka potrafi więcej kosztować niż e, samo piwo. No i tak właściwie, tak jak na początku wspominałem, e, kelner podając te piwo, żeby gdzieś tam nie zaliczył takiej, wiecie, no, wpadki e, wizualnej i związanej z tym, jak serwuje te, te piwo, to po prostu te piwo jest e, owijane po to, żeby nam się żadna mucha e, do niego nie dostała. I myślę, że to jest chyba tylko i wyłącznie spotykane na Filipinach, że coś takiego się robi. I ja pamiętam, gdzieś czytałem taki tekst człowieka, który pracował tutaj w ambasadzie i on mówi, że właśnie piwo zawsze na jakichś takich imprezach było serwowane właśnie w ten sposób, żeby um, właśnie zapewnić tą czystość tej, te, tego piwa, że tam się nic nie dostanie. A wierzcie mi, tutaj krążą różnego rodzaju e, robactwo, mrówki, muchy, e, karaluchy, bardzo często gdzieś tam jaszczurka i akurat będzie miała takie, <laughs> można powiedzieć, szczęście, a wypecha, że akurat wam tam gdzieś kubka jakaś poleci. No mam nadzieję, że wam nie obrzydziłem, kurczę, picia, wiecie, piwa czy na napoi jakichś tam kapslowanych. Może nawet być tak, że teraz właśnie przez to, co powiedziałem, to za każdym razem jak odkorkujecie, to gdzieś tam <laughs> będziecie oglądać na ten kapsel, czy to kurczę gdzieś tam nie zardzewiało, czy jest czyste. W ogóle ja zauważyłem, wiecie, no na Filipinach kolejna taka rzecz to jest to, że Filipińczycy nie używają papieru toaletowego, więc gdzieś tam tą, tą ręką ten tyłek gdzieś myją i tak dalej. I e, jak działa ludzka wyobraźnia, że czasami po prostu ktoś podając te piwo, czy nawet jakiś tam wyładunek, rozładunek, te piwo trafia z rąk do rąk. I rzadko kiedy jest tak, że ktoś, wiecie, te butelki myje, więc ja uważam lepiej, bynajmniej na Filipinach, gdzieś tam to e, umyć i tak jak mówię, tutaj ta chusteczka też ma, ma tą rolę, że można sobie gdzieś tam powiedzmy cyknąć tą, tą szyjkę i, i mamy, mamy to, to czyste. Mi osobiście dwa razy trafiło się, kiedy tutaj właśnie na tej szyjce była rdza, a tak poza tym no, nie, nie mogę powiedzieć, żeby tam na przykład piwo w jakiś sposób było e, zanieczyszczone. Także no to jest taka historia. Spotkacie się z tym bardzo często w różnego rodzaju właśnie resortach, jakichś restauracjach, że dadzą wam tą chusteczkę i będziecie się zastanawiać e, dlaczego. Tu oczywiście historia jest niepełna, bo krąży bardzo dużo legend z tym związanych. Ja to się nieraz śmieję, że to jest tak z legendą, jak Rosjanie i Polacy kiedyś w latach dziewięćdziesiątych czy nawet wcześniej jeździli do Niemiec, jak jeszcze Niemcy były podzielone na R F N i N R D. No i oczywiście w tej niemieckiej knajpie zamawiali sobie piwo. I w Niemczech jest taki zwyczaj, że oni <laughs> zawsze dają właśnie, zawsze, no tak było, dają kolorowy taki, wiecie, kartonik pod, pod piwo, nie? No i to jest w sumie taki żart, kawał. E, I piją, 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 zamawiają, kolejno zamawiają, zamawiają i przy którymś tam dziesiątym piwie ten jeden zwraca uwagę temu kelnerowi, mówi: kelner, A wafla to gdzie? <laughs> Także ja się nieraz śmieję, że wiecie, to może być tam gdzieś do, do podtarcia, do jakichś innych rzeczy, e, czy coś, także możecie sobie zobaczyć, w internecie jest bardzo dużo rzeczy z tym związanych i takich historii różnych ciekawych, że właśnie coś tylko i wyłącznie mm, gdzieś funkcjonuje na Filipinach albo jest tu często spotykane. Jest dużo, więc e, jak tam gdzieś coś mi się przypomni, a ten film nagrałem właśnie dzięki temu, że jeden z Was, Harnaś, właśnie e, wziął i zamieścił komentarz i mi się przypomniało, mówię, kurczę, faktycznie to tak jest. Ja się na tym nieraz łapię, że coś jest na tych Filipinach, a człowiek już do pewnych rzeczy zaczął się przyzwyczajać i dla niego to się takie staje oczywiste, także no tak to, tak to jest. Także zwrócicie uwagę na, na bardzo wiele rzeczy, jak na to, że na przykład w większości restauracji dają wam tylko e, łyżkę i widelec, nie? Możecie poprosić o nóż, ale to tak jest zwyczajowo. Słuchajcie, kończę odcinek, mam piwo odkorkowane, jeszcze jest zimne, mam zamiar je wypić przy tej pięknej pogodzie, także czas leci, ja się z wami żegnam. Smacznego, lajkujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym odcinku.